Cerkiew prawosławna to jedna z największych na świecie wspólnot religijnych, licząca około 200 milionów wiernych. Z tego odcinka dowiecie się m.in. o religijności Rosjan, zaskakująco dużej ilości rozwodów i aborcji w Rosji oraz o sojuszu tronu z ołtarzem w wykonaniu Kremla i Rosyjskiej Cerkwi Prawosławnej. Opowiemy o tym razem z Katarzyną Hawryło, analityczką Ośrodka Studiów Wschodnich. Rosyjski Kościół Prawosławny to jeden z kilkunastu patriarchatów Kościoła Prawosławnego. Jest on największy, gdyż swoim zasięgiem obejmuje nie tylko Rosję, ale także liczne kraje byłego Związku Radzieckiego i nie tylko. Patriarchat moskiewski nie jest jednak najważniejszym z patriarchatów. Zgodnie z doktryną prawosławia są one sobie równe, jednak pozycję pierwszego wśród równych zajmuje patriarcha Konstantynopola. Jeszcze w 1989 roku aż 75% Rosjan uważało się za niewierzących, a tylko 19% za prawosławnych. W ciągu 25 lat te proporcje całkowicie się odwróciły i przynależność do cerkwi deklaruje około 70% populacji, podczas gdy za niewierzących uważa się około 20%.
Rzeczywiście dane sondażowe wskazują, że przywiązanie Rosjan do prawosławia jest obecnie na bardzo dużym poziomie i w ostatnich latach jest tendencja wzrostowa. Natomiast jeśli pogłębić tę kwestię, okazuje się, że tak naprawdę osoby, które regularnie uczestniczą w praktykach religijnych, przestrzegają w swoim życiu sakramentów, to jest liczba na poziomie kilku do kilkunastu procent, więc tak naprawdę jest to tylko część tych osób, które deklarują się jako prawosławne.
Kreml próbuje budować w oparciu o cerkiew wizerunek Rosji jako ostoi światowego konserwatyzmu. Tymczasem rosyjskie społeczeństwo charakteryzuje się bardzo dużą liczbą rozwodów i aborcji. Według różnych danych w Rosji przeprowadza się od 40 do 50 aborcji na 100 żywych urodzeń. Jednak liczne organizacje kobiece twierdzą, że i te dane mogą być zaniżone. Jeśli zaś chodzi o rozwody, to w Rosji około połowa małżeństw się rozpada. W kontekście obyczajowym w Rosji dużym problemem jest także przemoc domowa. W 2017 roku w Rosji zliberalizowano prawo dotyczące przemocy wobec kobiet. W jej wyniku przemoc domowa nie jest karalna, o ile kobieta nie poniosła śmierci lub trwałego urazu ciała. Środowiska kobiece walczą o zmianę tego prawa.
Ta batalia toczy się już od kilku lat i tutaj właśnie cerkiew wystąpiła w roli oponenta wobec środowisk kobiecych. Prawosławna komisja działająca przy Patriarchacie Moskiewskim zaopiniowała ten projekt ustawy, który powstał przy współpracy środowisk aktywistów obywatelskich, jako niezgodny z rosyjską tradycją.
i niezgodny w ogóle z rosyjską mentalnością, jako ingerujący w rosyjską rodzinę i próbujący zniszczyć ją od środka. Ta narracja jest w zasadzie zgodna z narracją państwową.
Od 2009 roku na czele rosyjskiego Kościoła Prawosławnego stoi patriarcha Cyryl. Przed objęciem tronu patriarszego Cyryl sprawował m.in. funkcję przedstawiciela rosyjskiego Kościoła Prawosławnego przy Radzie Kościołów w Genewie. Z tym okresem jego kariery związane są pewne kontrowersje.
Pojawiają się głosy, że w tym czasie również został zwerbowany do współpracy z służbami specjalnymi Związku Radzieckiego. Komentatorzy zauważają, że nie byłoby możliwe, żeby przedstawiciel kleru miał możliwość odbywania takich kontaktów i podróży bez podporządkowania się służbom specjalnym. Druga kwestia to to, że patriarcha był obwiniany przez media opozycyjne i krytyków cerkwi, że w latach, gdy kierował Wydziałem do Spraw Zewnętrznych, do spraw kontaktów zewnętrznych Patriarchatu Moskiewskiego, kierował wwozem do Rosji produktów tytoniowych i alkoholowych bez ceł. Cerkiew tłumaczy to to, że były to produkty wprowadzane w ramach pomocy humanitarnej, a zyski z ich wwozu były przeznaczane na odbudowę zniszczonych świątyń i pomoc humanitarną.
Inne kontrowersje związane ze sobą Cyryla to kwestia majątku patriarchy. Szerokim echem odbiła się sprawa zegarka, który miał nosić duchowny. Patriarchat udostępnił zdjęcia, na których widać było Cyryla, który na ręce miał bardzo drogi zegarek. Przedstawiciele służb medialnych szybko zretuszowali zdjęcie, usuwając z ręki patriarchy kontrowersyjny zegarek. Jednak ciągle był on widoczny w odbiciu stołu, przy którym siedział patriarcha. Nie jest to jednak jedyna kontrowersja związana z majątkiem Cyryla.
Ostatnia sprawa to to, że ujawniono, że w Gelendżyku patriarcha pobudował sobie ogromną rezydencję w sąsiedztwie rezydencji Putina, którą w ostatnim czasie pokazał społeczeństwu rosyjskiemu Nawalny.
3 lata po objęciu tronu patriarszego przez Cyryla na stanowisko prezydenta Rosji wrócił Władimir Putin. Nowy stary prezydent Rosji postanowił oprzeć swoją władzę na narracji odwołującej się do konserwatyzmu i prawosławia.
Cerkiew tutaj była idealnym partnerem dla władzy na Kremlu, ponieważ ona jakby mimo tego, że w czasach Związku Radzieckiego podlegała represjom i była wyniszczona, to jednak zdołała przetrwać i zachowała autorytet społeczny, który umocniła po zmianie ustroju. Mimo wszystko jakby cerkiew cieszy się dużym poparciem społecznym. Badania pokazują, że jest ona szanowaną instytucją społeczną. Zaraz po prezydencie i po armii jest jakby wymieniana jako instytucja tutaj państwowa.
Cerkiew również angażuje się w różnego rodzaju jakieś takie kwestie społeczne, wychodzi tutaj naprzeciw jakimś potrzebom adresowanym przez społeczeństwo, co również jest pozytywnie oceniane jako taka działalność właśnie bliska społeczeństwu.
Cerkiew jest więc przydatna w budowaniu tożsamości Rosjan jako wspólnoty prawosławnej. Jednak dla Kremla ważna jest także rola, którą rosyjska cerkiew prawosławna może pełnić w polityce zagranicznej.
Przede wszystkim chodzi o to, że jest ona bardzo efektywnym instrumentem polityki soft power, to znaczy pozytywnego oddziaływania Rosji poza granicami. Przy świątyniach powstają i funkcjonują centra kultury, gdzie odbywają się koncerty, jakieś spotkania takie właśnie towarzyskie, które mają na celu przyciągnięcie diaspor i zintegrowanie ich, a także zintegrowanie z rosyjskimi diasporami społeczeństw miejscowych. Dla Kremla rosyjska Cerkiew Prawosławna staje się także instrumentem przyciągającym zachodnie elity, przedstawicieli tych elit, które mają poglądy konserwatywne, dla których Kreml może być jakimś partnerem do rozmowy, do dyskusji, do działań właśnie w temacie konserwatywnych wartości. Kolejna kwestia, bardzo istotna, to jest oddziaływanie cerkwi na obszarze poradzieckim. Cerkiew postrzega cały obszar poradziecki jako swoje terytorium kanoniczne, czyli takie terytorium, na którym ona przede wszystkim powinna mieć główny, decydujący głos i prowadzić tam swoją działalność jako instytucja religijna. Wielokrotnie spotykaliśmy się z takim działaniem cerkwi na obszarze poradzieckim, które miało za zadanie właśnie podkreślić związki z Rosją, podkreślić związki nie tylko z rosyjskim prawosławiem, ale również z Kremlem. Na przykład wielokrotne wizyty Cyryla na Ukrainę.
Sojusz tronu z ołtarzem przynosi liczne korzyści także dla rosyjskiej cerkwi prawosławnej. Cerkiew ma szeroki dostęp do państwowych mediów, Kościół prawosławny prowadzi własne szkoły, a do szkół publicznych wprowadzono nauczanie religii dla chętnych. Jest to część bloku tematycznego związanego z tradycjami Rosji. Za to w wojsku wprowadzono instytucję kapelana. Ważne są także korzystne zmiany ustawodawcze, które umożliwiły cerkwi odzyskanie majątku utraconego przez nią po rewolucji 1917 roku. Jednak jak podkreślali niezależni dziennikarze, cerkiew przejmowała nie tylko ziemie, które do niej należały w przeszłości, ale także te, które były własnością innych wyznań.
Kolejna korzyść wynikająca dla cerkwi ze współpracy z instytucjami państwowymi i z jej bliskimi kontaktami z przedstawicielami władz to to, że cerkwi udaje się pozyskiwać na przykład grunty pod budowę świątyń. W Moskwie przyjęto program budowy 200 świątyń i ziemię pod te świątynie Przydzieliły władze miasta cerkwi nieodpłatnie. To, że władze miejskie przydzieliły cerkwi ziemię nieodpłatnie, wzburzyło społeczeństwo do pewnego stopnia. Okazało się bowiem, że są to w znacznej części ziemie, tereny parków, tereny placów zabaw, które odebrano mieszkańcom i chciano je przeznaczyć na cerkwie, co wielokrotnie wywoływało protesty lokalnych społeczności.
Swego rodzaju pomnikiem sojuszu cerkwi z Kremlem jest wybudowana niedawno Świątynia Sił Zbrojnych Rosji.
Świątynię rosyjskich sił zbrojnych pobudowano 40 km od Moskwy w małej miejscowości Kubinka. Świątynia jest ogromna i pełna symbolicznych odniesień do zwycięstwa w wojnie ojczyźnianej w 1945 roku. Chociażby to, że główna kopuła świątyni ma średnicę 19 metrów i 45 centymetrów, co ma symbolizować datę zwycięstwa w wojnie. Otoczona jest ona parkiem takim patriotycznym, który nazywa się Patriot, gdzie można zobaczyć sprzęt wojskowy, spróbować chleba, który jedli żołnierze i generalnie wziąć udział w inscenizacjach, w rekonstrukcjach związanych z II wojną światową. Jest to taki projekt, który ma stymulować, rozwijać uczucia patriotyczne wśród społeczeństwa, tak zwłaszcza wśród dzieci i młodzieży.
Jednak tak silna współpraca cerkwi z Kremlem wiąże się także z pewnymi ryzykami.
Między innymi są to ryzyka związane z tym, że cerkiew w Rosji jest postrzegana przez społeczeństwo przede wszystkim jako element systemu władzy w Rosji. Część społeczeństwa sprzeciwia się temu, by cerkiew w tak ewidentny sposób ingerowała w kwestie polityczne i angażowała się w sprawy niezwiązane z kwestiami religijnymi. Druga kwestia to to, że cerkiew jako element systemu władzy jest również podatna na wahania poparcia dla obecnej władzy w Rosji. Może zdarzyć się tak, że jeśli władza w Rosji, obecna władza w Rosji utraci legitymizację społeczną, to poparcie społeczne utraci również cerkiew.
Skutki sojuszu tronu z ołtarzem widać także w czasie różnych protestów przeciwko władzy w Rosji.
W styczniu, gdy odbywały się w Rosji protesty w obronie Nawalnego, cerkiew opowiedziała się po stronie władz w ten sposób, że Cyryl w swoim kazaniu skrytykował postawę młodzieży, stwierdził, że jakby one ewoluują w niekorzystną stronę. To wpisało się w narrację Kremla, który utrzymywał, że protesty są udziałem najmłodszej części społeczeństwa, że jest to raczej wybryk młodych, a nie przekonanie całego społeczeństwa jako takiego.
Więcej na temat Cerkwi Prawosławnej opowiemy w ponadgodzinnym podcaście Ośrodka Studiów Wschodnich, który opublikujemy już w najbliższą środę. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, a także do udostępniania tego odcinka. Kolejne materiały już wkrótce.